Okej, ale tak ogólnie, bo nie wiemy, czy stać i czekać, czy... Godzina na pewno, tak?
No chyba że zacznie wiać i bilety oddam. Jak będzie mocniejszy wiatr, to, to po robocie. Aha, to my sobie możemy tu stanąć.
A trzy mogą być?
Jakieś lekkie, jakieś lekkie osoby, dwie najdalej.
Lekki. Jeden.
Jeden? No to proszę, jeden.
No tam dane wieży, a czy tu jedzie może bardziej.
Serio?
Ile maksymalnie wejdzie? dwadzieścia dziewięć? Tak słyszałem. Od wiatru zależy, nie?
No, Max. No tak, to zależy od wiatru, ale też od y, udźwigu, jakim dysponujemy.
Aha.
Wszystko zależy od temperatury. No niby jest ciepło i jest naprawdę, naprawdę fajnie, ale jednak brakuje jeszcze, jeszcze tej pełnej, pełne, pełne, pełnego udźwigu, jaki tutaj jest.
Aha. Aha, aha.
Teoretycznie przy tym, czym dysponujemy w tym momencie, mogłoby być nawet dwadzieścia osób, ale te podmuchy, dzięki którym on się tak
To znaczy im więcej osób, tym bardziej balon może znieść? Czy nie?
yy, nie no, mniej, mniej osób.
No właśnie, to jest ciekawe. <laughs> Im mniej osób będzie.
Nie, bo to działa powiedzmy w przeciwną stronę. W sensie nie. Powoli.
Mamy jeden taki, to co?
Raz przejść, drugi raz pyknąć.
Zostaw te bilety na pamiątkę.
Drugi, drugi raz mogę pyknąć, drugi
No, a ja zostanę, tak? To mnie będzie pchało w dupę?
jest. Proszę.
Rób zdjęcia może ty, bo ja mam słaby telefon.
Weź tam w Subaru przykręć ten wiesz, Subaru przykręć. Jakieś zegarki. A to nie przyjdzie, tam sobie ta siodła.
W ten ruch.
Proszę powolutku podchodzić.
Chodźcie, panie.
dziewięć, dziesięć.
Dzień dobry.
Chodź.
Witamy na pokładzie balonu widokowego. W czasie startu należy równomiernie rozmieścić się w gondoli i złapać poręczy.
No, to tutaj, tutaj, dobre.
Wystawianie aparatu fotograficznego, kamery, telefonu komórkowego i innych przedmiotów poza siatkę zabezpieczającą gondolę będą traktowane jako zachowanie ryzykowne i spowodują
Znaczy, proszę przejść, bo nam akurat
Pampers zobaczyć.
przerwanie lotu.
<laughs> Dzięki.
Lot może zostać skrócony z powodu złych warunków atmosferycznych lub dyskomfortu któregoś z pasażerów. Prędkość wznoszenia balonu to trzydzieści pięć metrów na minutę. Życzymy miłego lotu.
tylko nas tyle?
Welcome on board the High Flyer viewing platform. Before the liftoff, please spread evenly around the gondola and hold on to the handrails.
Ja nie chcę ginąć w takiej małej grupie.
Do not push your camera, mobile phone or any other objects through the net.
<laughs>
They could fall and cause damage. The flight will be terminated in the case of any dangerous behavior.
Chodź.
Flights may be limited by the weather conditions or passenger discomfort. The speed of the ascent is thirty-five meters per minute.
Bo kleparza nie zobaczymy.
Have a nice flight.
O kurde.
O Jezus.
<laughs>
Trzymaj ten telefon.
Muszę wasze miny zobaczyć. A gdzie macie papier toaletowy?
Mamy pampersy.
Pampersy?
Ale beka.
Super, nie?
Patrz, teraz był zobacz ten.
Ale czad.
No nie? Ty, robimy sobie ten. Popatrzcie się. Ej.
Pokazuję?
Selfie.
No.
Czekaj, nie tak?
Zuzia, chodź.
O. Teraz jesteśmy wszyscy razem. <laughs> Na balonie.
Mama, zrobimy sobie zdjęcie?
No, filmujemy, co widzimy. Masakra. Oj, moją Skodę muszę ściągnąć.
O.
Gdzie jest moja Skoda? Tam gdzieś stoi moja Skoda. Tylko to się rusza. O Jezu.
O Jezus. Zobaczcie, Paweł.
No to ja już go, ja już go tyle sfilmowałem.
Biedny. Wow.
Masakra. W pierwszej chwili miałem Pietra.
Ale wysoko, co?
No.
Do góry?
Nie.
Nie. Ja się kręcę.
<laughs> Już jest moją... Aż mi się coś w uszach zmieniło.
Ciśnienie.
No.
Dobrze, że w uszach nie widać jakby. Zuza. Co? Zuza, selfie.
Balon osiągnął zaplanowaną wysokość.
Tak.
Na północ, na pierwszym planie, dominujący Zamek Królewski na Wzgórzu Wawelskim, dawna twierdza i rezydencja królów Polski.
Agatka? Jesteśmy.
Zaraz za nim unikalna zabudowa Starego Miasta Krakowa z wyraźnym zarysem średniowiecznego planu miejskiego i rzadko spotykanym szachownicowym układem ulic.
Zuza?
Kierując się na wschód, zaraz pod nami zabytkowy układ urbanistyczny Kazimierza. Tuż pod stopami klasztor na Skałce. Na horyzoncie dzielnica Nowa Huta z zarysem kominów Zakładu Metalurgicznego.
Ten tu biały.
Na południu po drugiej stronie rzeki Wisły Podgórze, kiedyś odrębne miasto, a obecnie dzielnica Krakowa.
Tam gdzieś?
No.
Za nim wzgórze Krzemionki z kopcem Krakusa. Przy dobrej widoczności można zobaczyć nawet Tatry. Kierując się na zachód, zaraz po drugiej stronie Wisły, Ludwinów z osiedlem podwawelskim, a za nim Zakrzówek.
Wieczorem by było widać, dlatego zależało mi wieczorem, ale to nie, to nie jest, nie ma żadnej pewności.
Na zachodzie naprzeciwko Wawelu od zakolu Wisły Dębniki, dawna osada, a później dzielnica Krakowa. Dalej Zwierzyniec. Na zachodzie panoramę zamyka wzgórze Srebrnej Góry z klasztorem Kamedułów na Bielanach i wzgórze Świętej Bronisławy z kopcem Kościuszki i Piłsudskiego.
Gdzie jest ten kopiec?
No, to ja go widzę.
The balloon has now reached its planned altitude.
Pewnie, że tak.
To the north, the foreground is
Ja go widzę.
Wiem.
dominated by the royal castle on the Wawel Hill, the old residence of Polish
Te siatki przeszkadzają w filmowaniu.
Oj, ale y, się pobiła.
kings. Behind, you can see the unique architecture of the medieval old city. In the east below us are situated the Kazimierz district and the monastery of Skałka.
Może zrobię...
On the horizon, you can see the district of Nowa Huta with the smokestacks of an industrial plant.
Okej.
To the south, on the other side of the river, is located Podgórze, a former city
Mamy to. <laughs> Proszę.
Przy ściąganiu y, coś bliżej, to przeszkadzają te linki, wiesz?
nowadays part of Kraków. Behind this is the Krzemionki Hill with
Mhm.
Patrz, jak się opalają i prawie na jednej tej.
Kraków's Mound. In good weather conditions, the Tatra
<laughs>
Gdzie?
Mountains are visible.
No tam.
A, tak, tak.
On the western bank of the river are situated Ludwinów, Zakrzówek, Dębniki and Zwierzyniec.
Zaraz ich tutaj sfilmujemy.
The Silver Mountain Hill with the Kościuszko and Piłsudski Mounds and Saint Bronisława Hill with the Camaldolian Monastery close the
Tak dziwnie mówi.
Wujek, a gdzie ten kopiec Kościuszki jest?
panorama on the west.
Już ci pokażę. Poczekaj, żeby to tak beznadziejnie nie najechać. Tu jest. Tam, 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 tam.
Gdzie?
Za tym filarkiem. Gdzieś tak filmował. No tak, tak. Gdzieś go takie dookoła są ścieżki, takie tak, kopiec sobie jest tam.
Ach, widzę, widzę. No, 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 teraz dopiero.
No, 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 no. no.
A tam to jest blisko ten, ten klasztor?
Tam to jest w Tyńcu, klasztor w Tyńcu, no.
Tyniec.
No.
Mhm.
No kurczę, jakie to wszystko malutkie.
Mhm. Mega, nie?
Jedziemy w dół.
Jedziemy w dół. Szkoda, bo fajnie.
No. Można by było tu się schować, żeby zostać na następny lot.
Kurczę, pięknie.
Karolina.
O, i tego żebraka też muszę ściągnąć tutaj ładnie.
Ta właśnie.
Żebra, ten taki budynek w siedemdziesiątych latach postawili go i
Taki czarny?
no, szkieletor się go nazywają.
No i stoi pusty?
No, on jest pusty, tylko obudowa. Tam miało być naczelna organizacja techniczna w pierwszej fazie, a później to już nikt nie wiedział, co tam będzie.
A.
<laughs>
A tam?
A taki jeden tam czarny?
Czarny to jest, to jest bank B P H, taki przy rondzie.
A. A tamten, ten taki dziwny, wystający, ten taki chudzinka?
Bank. To jest chyba jakiś kościół.
Aha.
To jest kościół.
A tam? Też jakiś kościół.
To jest na Bielanach, jest taki kościół w Tyńcu, w Tyńcu. Klasztor.
Aha.
No wiesz.
No widzicie, zawsze chciałyśmy lecieć i się teraz udało.
Mhm.
To gdzie teraz idziemy, mamo?
Teraz idziemy siku.
Pokonać się. Znowu.
Ja to nie dam na Facebooku, ja to zamieszczę chyba na tym, na YouTubie. Czy
Ale wytnij tam, gdzie my jesteśmy.
Podczas lądowania należy równomiernie rozmieścić się gondolą i złapać poręcze.
wyciąć was? No to ja <clears throat> to muszę najpierw przerabiać ten film.
Zuzia, idź tam.
Dziękujemy za wspólny lot.
Wujek, idź trochę. Czekaj.
During the landing, please spread evenly around the gondola and hold on to the rails. Thank you for flying with us.
O, jak szybko teraz. Nagle.
<laughs> Śmieszne uczucie.
Mhm.
O nie, o nie.
Będzie boom.
Nie, chyba łagodnie.
Trochę.
No, elegancko. Chodźcie, panie. Dziękujemy.
Ale fajnie, co?
No. No to cyk.